Witam wszystkie kobietki i kobiety. Drogie panie, jesteśmy tu już z synem któryś raz z kolei i kiedy wraca się w to samo miejsce, nie jest łatwo, dlatego że mamy świadomość, że byliśmy z różnymi programami, ale dzisiejszy program jest wyjątkowy dla nas, ponieważ wiedzieliśmy, że jedziemy na Święto Kobiet. No bo tak naprawdę mówię za siebie teraz z ręką na sercu, co my byśmy bez was mogli? No właśnie, no i bardzo dobrze, że się rozumiemy, proszę Państwa. Jeżeli mężczyzna spotka kobietę, która go przytuli, pogłaszcze, będzie dla niego ciepła, to, powiedział mędrzec, potrafi zbudować wspaniałego mężczyznę, bo samemu ciężko. Wiem, co mówię, bo mam fajną żonę. Dlatego, proszę Państwa, bardzo mi miło, że będę mógł z synem Dominikiem, który w 2017 roku po raz pierwszy wyszedł ze mną na scenę, wtedy połknął bakcyla i nie przeszło mu to do dziś. Zaprezentujemy cały koncert poświęcony kobiecie w różnym aspekcie i w różnych stylach muzycznych. Zaczynamy trochę przekornie, czerwone gitary, czarny akordeon i pamiętaj, kobieto, wystarczy, że o tobie pomyślę i od razu mam dobry dzień. Kiedy cię rano widzę na swej drodze, mam dobry dzień. Nawet już nocą na tę drogę wchodzę po dobry dzień. Wtedy, gdy uśmiech dajesz na spotkanie, mam dobry dzień. Ty i ja dobrze wiemy, co się stanie w nasz dobry dzień. W dobre dni warto wierzyć, w dobre dni trzeba przeżyć. Choćby w snach pozwól przeżyć dobre dni, nie ma lepszych dni od dobrych razem z tobą. W dobre dni warto wierzyć, daruj mi, pozwól przeżyć. Choćby w snach pozwól przeżyć dobre dni, nie ma lepszych dni od dobrych razem z tobą.
Wtedy, gdy wierzę w twoje wszystkie słowa, mam dobry dzień. O nic już, o nic mnie nie boli głowa, mam dobry dzień. A i ty chyba także razem ze mną masz dobry dzień. Niechże trwa, chociaż będzie wokół ciemno, nasz dobry dzień. Dobre dni warto przeżyć, w dobre dni trzeba wierzyć. Po co w snach mamy swoje dobre dni? Kto mi lepsze da od dobrych razem z tobą? W dobre dni warto wierzyć, daruj mi, pozwól przeżyć. Choćby w snach pozwól przeżyć dobre dni. Nie ma lepszych dni od dobrych razem z tobą. W dobre dni warto wierzyć, daruj mi, pozwól przeżyć. Choćby w snach pozwól przeżyć dobre dni. Nie ma lepszych dni od dobrych razem z tobą. W dobre dni warto wierzyć, daruj mi, pozwól przeżyć. Choćby w snach pozwól przeżyć dobre dni. Nie ma lepszych dni od dobrych razem z tobą, kobieto.